Polacy podejrzewali to już od dawna, ale dopiero dziś naukowcy odnaleźli niezbity dowód. Dzięki odkryciu naszych rodzimych uczonych możemy już otwarcie powiedzieć, Polacy są genetycznie lepsi od Niemców.
Choć do tej pory to Niemcy propagowali wyższość swojego narodu nad Polakami, to właśnie teraz naukowcy wyszli na przekór tym poglądom. N trzy R D to właśnie tak nazywa się gen odkryty w kodzie D N A Polaków. Jak się okazuje, nie istnieje on w kodzie D N A Niemców. Polscy naukowcy udowodnili, że nie chodzi tylko i wyłącznie o wygląd zewnętrzny czy wrodzone talenty. Wyższość Polaków nad zachodnimi sąsiadami polega na wyższej inteligencji, uzdolnieniach artystycznych czy sposobie komunikacji.
Pozwoli pan, że przytoczę fragment niemieckiej poezji. Zu unterste Alte von all der Arbeiten, Wurzel vergonnen Born, denn sie nicht schauten. Czy to brzmi normalnie?
Nowe fakty odkryte przez świat nauki nie pozostawiają złudzeń, iż jak najszybciej należy podjąć odpowiednie kroki mające na celu sprowadzenie relacji polsko-niemieckich na właściwe tory.
Po pierwsze, należałoby usunąć mniejszość niemiecką z naszego polskiego parlamentu. To przedstawicielstwo nie ma racji bytu w obecnej sytuacji. Po drugie, należałoby zrewidować nasze stosunki dyplomatyczne, które na razie opierają się na dialogu, czyli partnerstwie, a jednak należałoby stopniowo przejść do oznajmiania naszej woli Niemcom. Zresztą o czym tu rozmawiać z narodem, który własne żony i dzieci trzyma w piwnicach.
Płaska ziemia, upuszczanie krwi czy szkodliwość alkoholu to tylko niektóre teorie obalone przez naukowców w przeciągu kilkunastu lat. Dzięki badaniom D N A możemy nie mieć żadnych wątpliwości co do naszej wyższości nad Niemcami. Jak twierdzą naukowcy, to dopiero początek. Już wkrótce rozpocznie się egzaminowanie genów Amerykanów, Rosjan i Somalijczyków. Czy od nich także okażemy się lepsi? Marcin Szarpał, C C N.